No dobra. Jedziemy szukać rupieci, żebyśmy mogli naprawić generator, bo inaczej bez tego po prostu nie otworzymy drzwi całej tej bazy. Kurka wodna, no znowu nic. Moment. Dobra, tu też O! Mamy śrubki. Ile tego mamy? Mam tylko jeden złom. Co to jest jeden złom? Dobra, jeszcze skoczę dalej. Żeby jeden złom nas hamował, no. Znaczy, nie jeden złom, tylko żeby taka drobnostka jak złom. A jak ta bryczka? Też otwarta. Dobra, podjedziemy jeszcze tutaj.
Patrol bandytów, cholera! Kurwa.
No niestety. Nie no, co mi z jego motoru? A gdzie on tutaj poleciał? Daj złom. No nie. Nie mogliśmy go opuścić. Potem gdzieś byśmy się spotkali na drodze i to on nam by zrobił kuku. O kurde! Skąd oni się tu wzięli? Co my tu mamy? Spróbujemy ich rozpykać. To jest... Dobra, jednego mniej.
Gdzie jest kolejny? Tu mamy paliwo. Tu będzie trochę klamotów. A, tam widzę go. Nie, to zombiaczki. Czyli one się nimi zajęły.
Kurde.
Dobra, dajcie złom. O, tylko nie świruj. Mamy to. Wracamy do obozu Nero. Ale moment, moment, moment. W tej całej ekscytacji nie przejrzałem jeszcze innych. W sumie tutaj złomu ciągle brakuje. Motor jest rozwalony. O, proszę. Tu mam Max, bo to tłumik. O, i złomiks. Tu już mamy 7. No, jaki dobrobyt teraz. Wszędzie złom. Proszę bardzo. Czego nam brakuje? Butelek po piwie, ale... Niedobrze. Dobra. Gdzie jest maszyna? A jeszcze tutaj coś mamy. Uszy. Bandaż przyda się. No dobra. Wracamy. Tak nie jest tak prosto, tylko wskoczyć do bazy Nero, wziąć swoje, jednak trzeba troszeczkę popracować nad tym. Ale już też tych baz nam aż tak dużo nie zostało.
No i na szczęście mamy dzień. Nie musimy się tutaj po nocy szwendać. Chociaż... O! Kurde. Znowu ich jest pełno. Dam radę zapisać? Szybki zapis, dobra. Dobra. Już zdążyli się tutaj zadomowić. Na parę minut tylko, kurczę, odjechałem. Dawaj go. Dawaj ten karabin. Nędza taka, że... Też słabo, amunicji słabo. Z powrotem wracam do strzelby.
Kroczysz ścieżką? Jesteśmy wszyscy jednym umysłem.
Ilu tu ich jeszcze jest? Dobra, spróbujemy tak. Włączymy tłumik. Dobra. Tego się nie udało. Dobra, ilu ich jeszcze jest? A, tu jest! Dobra. O ty! Dobra. Ajajaj, nie zauważyłem. No trudno. <coughs>
Potrzebuję trochę złomu.
No na szczęście tutaj zapisane było. Spróbuję jeszcze raz ich rozpykać. Skąd? Gdzie?
Strzelec! Gdzieś tam!
Przyjąć bój!
Aha. Gdzieś snajper po prostu mnie. Dobra. Tam widzę, że jakimś wilkorem oni walczą. To na razie ich zostawię. Niech się pomęczą.
No.
My sobie życie cofniemy. Nie, teraz jest bez tłumika. Okej. Dobra. Nie za bardzo mamy tu czym strzelać. Dobra, wejdziemy na hamca.
Jebani wieczyści. Zabiję was. Co?
Dobra. Skakujemy. Dawaj. Okej. Co tak ucichło? Tylko ten został? No.
Mam cię.
Tylko że on mięska nie daje.
Okej.
No i mamy co zbierać. Dobra, dobra. I teraz tak. Musimy naprawić generator, który tutaj nam dymi. Mamy klamoty.
No i proszę.
Zielone światła, zielone światła to do... Cholera, to mi ich wszystkich ściągnie na głowę.
Gdzie ten głośnik? A, tu.
Kończy mi się amunicja.
Kurczę. O, i teraz.
W końcu. Będzie spokój.
No już tam koleżka idzie. No siemano.
Kolejne trofea. No wreszcie. Dobra, zobaczymy, co tu mamy.
Na razie zamykaj.
Kolejny mikrorejestrator Nero.
Zamykaj.
W końcu, kurwa. Jezu, padam na twarz.
Nie wiem, czy chcę tego słuchać.
Przegapiłem coś?
Nie uwierzysz mi, ale rano przyłaziła tędy jakaś pieprzona pielgrzymka.
Dobra.
Że co? Co ty w ogóle gadasz?
Tak.
Pieprzony kult.
Iniektor Nero.
Półnacy goście z ogolonymi łbami. Niektórzy nieźle pochlastani. Cały konwój wypełnionych sekciarzami vanów i ciężarówek.
Ale niech będzie zdrowie. No i mamy to. Mówiłem o skupieniu, ale doszedłem do wniosku, że przy jakichś kurczę kilku tylko ciosach, strzałach
Akurat miałem szczepić się przeciwko grypie.
zaraz jestem po prostu...
Śpiewali jakieś głupoty, coś o ukorzeniu, byciu wolnym, podążaniu ścieżką. I tak i tak.
No to jazda.
Na, to oni.
Mówią na siebie wieczyści. Spoczynek wieczny. Mają Mesjasza, część jakiegoś planu.
To aby się nam jeszcze darła.
Gdzie jechali?
Na południe. Więcej nic nie wiem i gówno mnie to obchodzi. No dobra, baw się dobrze.
Okej. Chuja on to nagrywa.
Okej. Mamy to ogarnięte, tylko jeszcze trzeba by było połazić i pozbierać. Tu mamy szafę. Dobra, weźmiemy ten karabin. Uzupełnimy ammo. I specjalna weźmiemy snajperkę. O tak. Dobra. To mi się podoba. Szkoda tylko, że nie mogę mołotowów robić. Jak tam z apteczkami? Wszystkiego max. Dobra. Tego nie weźmiemy.
Tu też się nie przeciśniemy. Dobra, nie ma co marnować czasu. A jeszcze tutaj zajrzę. Ups. Dwa zęby <laughs> wyleciały. Nie, no tu byłem. Dobra. Mam tylko jednego klamota, żeby naprawić motocykl. Ale lepsze to niż...
Okej.
Dobra. Spójrzmy jeszcze na mapę. Co my tu mamy? To już mamy zaliczone. Obóz żelaznego Majka. Chyba tutaj będę musiał skoczyć teraz i zobaczyć, co oni by tam mogli mi dać lub ewentualnie jakieś zadanko. <clears throat> W sumie nie poszło tak źle, biorąc pod uwagę, że ostatnio często zdarzało mi się zginąć, to tutaj nie było aż tak tragicznie.
Wiem, puść go!
Dobra. W kuchni za bardzo nie mam co zostawić. Oszczędziłem tych trochę sarenek.
Dziś to wszystko.
A ty co nie pracujesz?
Czemu nie pracujesz?
Od bardzo dawna nie mieliśmy.
Jak leci, Dick?
Sami nic nie robią.
Mercer?
Masz jakieś trofea? To dobrze, bardzo dobrze.
To wszystko.
Szczęśliwy wypadek.
Super.
Już prawie nic nie zostało.
Teraz tak. Co my tu u handlarza do...
O, jest. Hej, Alkaj. Co?
No pięknie. To cudeńko bym chciał mieć, ale... Na razie podręcznikowy przykład świetnej strzelby typu pump action. Sensowna szybkostrzelność oraz siła rażenia. Wyraźny krok naprzód, szczególnie na średnim zasięgu. Ciekawe, ile to...
Żądło. Uniwersalny pistolet maszynowy. Ja bym chciał mieć to i to. Starczy mi kasy.
To ci zapewni trochę bezpieczeństwa.
Tak. I to.
Potężna, celna broń. Spodoba ci się.
Dobra, i teraz zobaczmy zaopatrzenie.
Dobry wybór.
Sporo kasy, ale warto.
Dzięki. Jasne, mogę to ulepszyć.
Ulepszenia. I to.
Dobra rzecz. Powinna ci pomóc w syfie.
Apteczka jak najbardziej. I szafa teraz. Aha, czyli mam do wyboru albo tą, albo tą. Na razie zostanę przy tej. Ewentualnie gdzieś sobie ją zmienię. I specjalna. No to w sumie tylko z jedną bronią mogę śmigać. Jakiegoś lepszego pistoleta nie mam.
Wpadnij, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Zaraz jeszcze zobaczymy. Z broni, co on tutaj ma. Grubasek. Wyjątkowa strzelba, która mieści się w kaburze na biodrze. Nie ma wielkiego kopa, ale za to jest uniwersalna. Kiepski stan. No właśnie. O! To by było super. A nam jeszcze brakuje trochę do następnego poziomu. A żądło? To jest jaka broń z podstawowych. Ta jest boczna, ale to nie. No właśnie. No tutaj z tej bocznej to taka maszynówka to by była świetna. Dobra.
Jasne, już wszystko rozumiem. Będziesz czegoś potrzebować? Wpadnij do mnie.
Dobra. Jeszcze w jedno miejsce bym skoczył.
Hej, jak leci?
Właśnie tutaj.
Hej, Sani.
Zatankuj, napraw.
No, prawie go zajeździłem. Na razie.
No i gitarka. To tutaj zapisujemy. I na razie skończę, także dzięki za oglądanie. I do zobaczenia na akcji w następnym Days Gone. Cześć!